Jedzie? No, przyjechać.
Kurwa. Spierdalaj.
Jak wyskoczyła!
No.
Daj!
A weź na tym jedź. Na tym jedź, Leon. Zdarzy się cud, jak to zrobisz.
Widziałeś gdzieś mojego B M X-a?
Mm.
Koli.
Gu, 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 no. Nie, bo ci widać tylko oczy, a nie całą twarz. Cyca Mario dwa, trzy. A gdzie Leon?
Lecimy.
M X!
Leci!
Kurwa.
Uwaga!
I jedź, jedź, jedź.
Pedał mi się tak zakręcił.
Brawo! Zero punktów!
Bo my tu się kryjemy. Nie nagrywać nas!
Nie nagrywam, kurwa.
Patrz,
A, ty masz zepsute, to dobra.
Stop! Nagrywanie stop!
Nie da się, bo jak, jak zrobię na, na stop, to to się usuwa automatycznie. Ja,
Stop! No.